Mamy wtorek, 8 lipca i ostatnio nie pokazałem tego w odcinku, ale wyniosłem te gałęzie stąd i odkryłem, że tu są drzwi do tej części ale drewutnianej i udało mi się przy pomocy łopaty podważyć te drzwi i otworzyć. I znalazłem tutaj rower, żyrandol, jest tam jakaś książka i ogólnie masę, masę pod sufit napchanych różnych śmieci. Ale oprócz tych tajemniczych drzwi, które udało mi się otworzyć, znalazłem jeszcze drugie tajemnicze drzwi do tej części, która myślałem, że jest drewutnią. A to jest tylko taki mały, mały schowek, który rzeczywiście może kiedyś był drewutnią, bo tutaj są jakieś rzeczy typu drewno czy gazety składowane. Być może to pierwotnie była drewutnia, a zostało to przeznaczone na skład śmieci. Piątek, 11 lipca. Jesteśmy po okresie biblijnych deszczy i ta trawa nie bardzo chce wstać. Ona jest o taka długa, ale nie chce wstać z jakiegoś powodu. Pewnie tam jest zbyt sucha przy ziemi, ale to jakoś damy radę to skosić na dniach. Zobaczymy też, co tu odbije i zabierzemy się za najciekawszą część działki, że tak powiem. Podobno jest tam schowanych wiele, wiele nasadzeń, zarówno ozdobnych, jak i dających jadalne owoce. Tak więc do roboty. Piątkowy progres. Udało się tu wyswobodzić jakiś rodzaj jeżyny. Nie jestem pewien, co to jest. Nawet nie jestem pewien, czy jest to jadalne. I nie wiem nawet, w jakiej formie to trzeba zbierać. Trochę wyswobodziłem i przyciąłem tę różę, która tu jest. Znalazłem tu jeszcze takie kwiaty. Nie wiem, co to dokładnie jest. Jeszcze wszystkie te rzeczy będę identyfikował. Wiele tych kwiatów, czy róż, czy jeżyn jest porośnięta takimi chwastami, jak tutaj widać, z tymi czarnymi tymi. Odnalazłem jeszcze taki krzew jakiejś innej, podejrzewam, jeżyny. Nie wiem, co prawda, czy jest to jadalne. Zakładam, że tutaj w tym miejscu nic nie ma, ale tam przy płocie znalazłem jakieś kolejne krzewy. Tutaj widać te listki. To jest jakiś krzew, tylko on jest porośnięty przez taką trawę, która urosła na wysokość zboża.
Słońce chyli się ku zachodowi. Na dzisiaj to jest chyba tyle. Z tych chwastów udało mi się takie kwiatki jeszcze wybrać w czasie ścinania i podaruję komuś w prezencie. I jutro wracam na działkę wyswobadzać dalej. 13 lipca, niedziela, popołudnie wczesne. Udało mi się wyswobodzić kolejną część działki oraz zabrałem się za wyswabadzanie płotka, który tutaj jest. I tym oto, tymi nożycami do żywopłotu podcinam taką ścieżkę, mam nadzieję tutaj wytnę i zacznę dookoła wyswabadzać. Tutaj to, co rośnie, podejrzewam, że jest to pigwa. Nie wiem, czy to dobrze widać na filmie, ale tutaj w tym zbożu rośnie pigwa. Tutaj już się do niej dostałem. Zacząłem ją tu wyswabadzać, ale stwierdziłem, że dotknę dookoła i jak już będę miał dookoła zrobione wejście z każdej strony, to będzie łatwiej całościowo to wywalić, znaczy wywalić chwasty. A tu mam towarzystwo wron chyba. Miałem dzisiaj wyswobodzić tę część do końca, ale nastąpiła drobna zmiana planów, ponieważ zorientowałem się, że z trzech baterii, które miałem mieć ze sobą, jedna jest rozładowana, w jednej mam połowę, bo była w podkaszarce tej ręcznej i tak naprawdę mam tylko jedną baterię, która by bardzo szybko na tej trawie, którą ręcznie podkosiłem, bardzo szybko by się rozładowała, bo tutaj widać, że tak naprawdę tego jeszcze z kilkanaście centymetrów, mimo że na filmie tego nie widać, to te kępki wystają wyżej jak moja dłoń. Ale to też jest dobry moment, żeby pokazać, jaka różnica jest między podkaszaniem ręcznym przy pomocy tych nożyc do żywopłotu, a kosiarką elektryczną, która zresztą stoi tu. Ten plac tutaj jest wykoszony kosiarką. Widać, jak niewiele nierówności, jak niewiele trawy odstaje od ziemi w porównaniu z tym polem tutaj, gdzie jest bardzo nierówno. Są miejsca, gdzie jest prawie do ziemi, są miejsca, gdzie jest po kilkanaście centymetrów. Ale to skoszę następnym razem, jak naładuję baterię.
A dzisiaj wykosiłem ten plac przy Moreli oraz ten plac główny, który na samym początku wykosiłem wraz z wanną. Wczoraj byłem też na chwilę pokazać znajomemu działkę i weszliśmy też do środka. Domek jest w jeszcze gorszym stanie niż myślałem, więc będzie na 100% wyburzony. Pytanie, czy podmurówka się nadaje, bo wydaje mi się, że może być kiepsko z tą podmurówką i że trzeba będzie w ogóle pozbyć się również podmurówki, co zajmie dużo czasu. Jednak plus jest taki, jak we wszystkim, że jak się wywali cały domek stąd i wywali się też podmurówkę, to będzie można wtedy się zastanowić, czy ten domek w tym miejscu jest optymalnie, czy na przykład zrobić jakiś mniejszy domek schowany między tutaj morelą a tymi krzakami tutaj, czy w ogóle pomyśleć nad zmianą koncepcji domku i zrobić tylko szopę plus altankę. Na przykład tutaj zrobić altankę od tej róży do tych winogron i jakąś małą szopę tutaj na tyłach i na razie w ogóle nie mieć domku, a w przyszłości pomyśleć, co z tym fantem zrobić. Jeszcze jedno przemyślenie mnie naszło, bo jak tutaj podkaszałem ręcznie, to natknąłem się przy samym płocie, nie widać chyba tego zbyt dobrze, ale tu oraz tu są pnie drzew, które kiedyś tutaj stały i zastanawiam się, czy w przyszłości ich nie wykopać i nie posadzić drzew właśnie jakieś, może jabłonkę, może jakieś inne drzewo tutaj wzdłuż tego płotku, a kompostownik zrobić przed tymi drzewami, patrząc od strony działki. Myślę, że mogłoby mieć to sens większy niż zrobienie kompostownika tam na środku. Jak pozbyłbym się tej wanny, mógłbym tutaj zrobić taką część do sadzenia warzywek, a w tej części zrobić, dzień dobry, zrobić jakąś część ozdobną bardziej. I na przykład te róże, które są tutaj, wykopać i przesadzić gdzieś tutaj. I miałbym tutaj kompostownik oraz krzewy i kwiaty i część warzywną. No i część owocową tam, gdzie morelka. Być może kiedyś szklarnia, czy tak jak mówiłem, jakiś mikro domek lub szopa. Ale to wszystko zależy od tego, w jakim stanie są fundamenty tego oto domku. Myślę, że teraz lepiej widać te pieńki, o których mówiłem tuż przy furtce. Jeden jest tu, a drugi jest tu. Nie powinienem tego robić, ale trudno.
I udało się już oba te stare konary wyciągnąć z ziemi. Mam nadzieję, że nic nie odbije i będę mógł tu posadzić nowe drzewka. Jeszcze jak usuwałem suchiznę z tego czegoś, co przypomina oliwkę, zapytałem się przechodzącej sąsiadki, czy te owoce są jadalne i okazuje się, że one raczej są ozdobne i tego nie powinno się jeść, nie są jadalne. Tak więc myślę, że na jesieni to usunę i na wiosnę, jak będzie sezon na przesadzanie, to zasadzę zarówno tu, jak i tu przy płocie jakieś małe drzewa lub większe krzewy, żeby po pierwsze umilić dla oka działkę, żeby nie było takiej pustej przestrzeni przy płocie, a po drugie, żeby mieć z tego jakieś owoce. Wciąż mamy niedzielę. Samoloty omijają burzę, dlatego trochę je słychać. A ja kończę pracę na dzisiaj, bo zaczyna kropić. Ale jeszcze tak przed tym, jak pójdę do domu, stwierdziłem, że możemy nazwać poszczególne części działki i myślę, że tam, gdzie rośnie morela, ten plac to będzie morela. Tę część możemy nazwać brodzik. Tylko nie wiem, jak nazwać tę część działki, tu przy siatce, ale nad tym jeszcze pomyślimy. Tu wykopałem te pieńki, tutaj podkosiłem trawę, można tak powiedzieć, a tutaj trawę skosiłem oraz przy morelce też skosiłem trawę. Miałem wypuszczać co 2-3 tygodnie filmiki, ale myślę, że zmiana wizualna w tym tygodniu jest dość spora i mam dość sporo materiału, więc postaram się to zmontować i wrzucić dzisiaj, ale będzie raczej raz na 2-3 tygodnie odcinek potem. Też wczoraj dostałem taki feedback, żebym pokazał więcej prac, które wykonuję. Tak więc muszę pomyśleć nad jakimś statywem, bo tutaj nie ma gdzie za bardzo położyć telefonu na takiej wysokości, żeby dało się coś sensownego nagrać. Ale tym miłym akcentem myślę, że kończymy ten odcinek. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.